Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mariusz. To, co leci w tle, to jest pear, inaczej mówiąc gruszka, bo tak trzeba tłumaczyć nazwę tej dystrybucji. Jest ona oparta o Ubuntu. Z tego, co widziałem po jądrze, to dwanaście dziesięć, a ja testuję sobie pear O S siedem, wersja beta jeden. <clears throat> Co dziwne, wczoraj, czy przed, chyba wczoraj, była informacja na blogu właśnie tej dystrybucji, że została wypuszczona beta dwa, no ale ta informacja została skasowana, nie wiem dlaczego. Co mogę powiedzieć o tej dystrybucji? Jest, leci ona w tle, powinniście ją widzieć. To jak się prezentuje. Na dole mamy oczywiście dock. U góry mamy <clears throat> panel, który jest nie do ruszenia, ponieważ cała dystrybucja działa w oparciu o gnome-shell i to dość przy, mocno przerobione. Hmm. Ogólnie wizualnie nie podchodzi mi ta dystrybucja z tego powodu, że nie lubię dystrybucji, które wzorują się na innym systemie. A oczywiście tu chodzi o system z nadgryzionym jabłkiem. <clears throat> Nie ma tutaj też paska u dołu, jeśli chodzi o informacje na przykład o rozmowie, czy tam jakichś komunikatach. Wszystko mieści się w jednym przycisku. Na dole ukazuje nam się po trafieniu w jeden z kantów możliwość przejścia na inny pulpit. <clears throat> Jako że to jest gnome-shell, nie oczekujmy lub nie oczekujcie tego, że znaj- znajdzie się tutaj Pokaźny pakiet programów. Jest to standardowe to, co można zobaczyć na przykład w Fedorze, która mimo wszystko i tak dokłada coś od siebie, a raczej mimo wszystko bazuje na standardach, ale nie wiem dlaczego, ale jeśli już gnome shell to oryginalne i se same, samemu można, powiedzmy, zmienimy jaki, jako tako i wygląd tego pulpitu, jeśli ktoś potrafi. <clears throat> Jednak modyfikacje gnome shell nie podchodzą mi, a w tym przypadku jest to naprawdę mało wygodne. Z tego tytułu, że twórcy wpakowali w tą dystrybucję trochę rzeczy od siebie. Przykład program do muzyki, znaczy do słuchania muzyki, program do czyszczenia, szczerze mówiąc nie wiem czego, ale do czyszczenia, nie wiem, chyba zbędnych rzeczy w tej dystrybucji, albo nie wiem, w koszu, czy jakichś tam plików tymczasowych. <clears throat> Mamy tutaj też moduł odnośnie P P A, czyli um, dodatkowych repozytoriów, czyli dodawanie, <clears throat> zabieranie ich, modyfikowanie. Dystrybucja ta nie wyróżnia się na tle tego, co na przykład widziałem w, w innych dystrybucjach. Do tego jest dość toporna, ponieważ jest tylko wersja sześćdziesięcioczterobitowa i muszę stwierdzić, że nie jest, no się powtórzę, bo dystrybucja, ta dystrybucja zoptymalizowana pod sześćdziesięcioczterobitowy procesor. Nawet patrząc na ostatnio testowany elive czy elive, procesor, a raczej wiatraczek, czyli chłodzenie <clears throat> w moim laptopie hmm. było to na poziomie powiedzmy normy, czyli kręcił się, ale nie buczał. W tym w przypadku gruszki hmm, Po otworzeniu kilka ok-, kilku okien, po hmm, chyba bodajże pogrzebaniu trochę w tych ustawieniach, wiatraczek zaczął no, dość głośno pracować, co mi <clears throat> szczerze mówiąc nie odpowiadało i, o-, i trochę dziwiło, bo mimo wszystko myślałem, że twórcy przyłożą się do takiego zoptymalizowania, zoptymalizowania systemu, aby był on lepszy od pierwowzoru, a jak powiedziałem, cała dystrybucja opiera się na Ubuntu. <clears throat> A więc um, mimo wszystko w jakiś sposób jest możliwe um, takie stworzenie dystrybucji, aby była ona mimo wszystko szybsza. W tym przypadku ja od-, nie odczułem tej szybkości, choć okna, programy uruchamiają się dość szybko, to właśnie dźwięk działającego wiatraczka skutkuje tym, iż mam podejrzenia, że nie jest to um, spowodowane jakimś, nie wiem, demem puszczone w tle, czy nie wiem, jakimiś naprawdę trudnymi um, pętlami uruchomionymi, tylko po prostu jest jak jest, po prostu, no tak to powiem. Muszę się tu przyczepić właśnie do na przykład panelu odnośnie wyboru aplikacji, czyli tych dużych ikonek. Jest to niewygodne, jak moim, moim zdaniem. Już wolałbym mieć to pod <clears throat> na kancie, tak jak to jest oryginalnie w gnome-shell, a nie pod przyciskiem. Dolny panel potrafi się zbugować. Ikonki po przełączeniu, przepraszam, na inny pulpit znikają albo potrafią zniknąć, jeśli coś tam włączymy. Dystrybucja nie ma polskiego języka w ogóle <clears throat> wgranego, jest tylko angielski. I co warto tutaj zaznaczyć, płyta waży jedenaście, jeden przecinek jeden gigabajta w porównaniu z elive, gdzie płyta ważyła jeden przecinek trzy gigabajta. Tam była, w elive była hybrydowa, tu mamy tylko sześćdziesięcioczterobitową. <clears throat> To patrząc na to, co w elive się twórcy potrafili wpakować, zmieścić, yy, jakby to stwierdzić, ubić, a patrząc na to, co dostajemy w pear, nie wiem, czy dobrze wymawiam, O S siedem <clears throat> beta jeden, To świadczy o tym, iż no O S siedem, właśnie gruszka, nie jest jak dla mnie dobrym wyborem. Mamy, pa-, mamy też moduł czy panel odnośnie tego, że możemy sobie zmienić ten dock na dole, <clears throat> elementy na tym panelu górnym, widoczność ikonek, możliwość ustawienia rogów, powiadomień. Nie zmienia to faktu, że to nadal nic nie wnosi, ponieważ jest to nadal gnome-shell. Górnego panelu nie da się ruszyć, dolny dock da, jest do ruszenia, co nie zmienia faktu, że dock i tak zostaje dockiem, a standardowy wygląd <clears throat> dystrybucji zostaje taki, jaki e, mogliście zauważyć. Ja tu kończę swoją wypowiedź, jest ona nagrywana osobno, ponieważ moje smuty, które nagrałem przy nagrywaniu, były na tyle słabe, że stwierdziłem, że nagram to jako osobny, osobny podkład dźwiękowy. To było na tyle z mojej strony, trzymajcie się, hej!